Toski czy Olej, kto lepiej wystartuje? Chyba Toski minimalnie lepiej wystartował. Toski dużo lepiej wystartował. Słaby start ze strony Oleja. I Toski jest liderem po T jeden. Tam poleciały skrzydła, a więc mieliśmy trochę kontaktów. Latają skrzydła. I jeden z kierowców Racing Point poleciał na trawę, a drugi jest za torem. Fyfy bardzo, bardzo pechowo. Zur dostał pięć sekund oraz Nóżka dostał karę pięć sekund, wirtualny samochód bezpieczeństwa. I na razie fenomenalnie dla Toskiego. Fenomenalny start tego zawodnika. Olej ma straty do niego już prawie dwóch sekund. A więc no Toski, wygraj to w końcu. Tyle mogę powiedzieć. Teraz tutaj było już bardzo blisko. Myślę, że będzie atak na prostej D R S, chyba że jeszcze spróbuje się wcisnąć gdzieś wcześniej. Kiri to trzysekundowa kara już za zacinanie zakrętów, ale teraz błąd i wykorzystuje to bezlitośnie Maska. A więc Olej z walki o P jeden teraz musi odrabiać do P dwa. A Maska na pewno nie tanio skóry nie sprzeda. A więc tutaj już naprawdę będzie walka na umiejętności i to ostra, ale ostrą walkę mamy też między Zurem a Michałem. Zur teraz dobry wyjazd. Michał będzie musiał kontratakować, tylko kiedy? Oj, przyblokował teraz koła. No i Zur teraz chyba kawałek już mu odjedzie, ale musi jeszcze chronić przed Dyziem Michał. Bo jeszcze blisko tutaj jest Dyzio. Chyba jest Maska z daleko, chociaż może być atak? Nie ma. Olej dojeżdża. Oj, teraz uderzył Maska w Toskiego. Na szczęście się skończyło bez uszkodzeń, bez kary i bez yy, żadnej straty pozycji, ponieważ oczywiście Maska by został ukarany, jeżeli tak czy zyskał pozycję. Nóżka otrzymuje trzy sekundy, a więc kolejna kara na koncie Nóżki. Jest też otwarte tylne skrzydło w, samo, w samochodzie Maski. Jest również otwarte tylne skrzydło w samochodzie Oleja. I Maska będzie atakował Toskiego. Toski musi mu zostawić miejsce. Ale Maska przestrzelił zakręt. Maska przestrzelił zakręt i Toski wykorzystał to, bo lepiej wjechał. Przypomnijmy, że Toski jedzie na oponach pośrednich, a Maska jedzie na oponach miękkich, więc Maska będzie szybszy na prostych. Ale dużo szybciej te opony będą mu uciekały.
Tutaj jest też walka niesamowita. Michał teraz atak na Zura, ale Zur ściął w Michała, a właściwie Michał wciął się przed Zura i Zur nie ma lotki. No i problemy kierowcy Racing Point zaczynają teraz A I w samochodzie Zura, bo przez chwilę, ale jak szeroko Zur. Olej trzy sekundy. A więc to się komplikuje teraz mocno mu walka o zwycięstwo, ponieważ naprawdę tutaj mogą kończyć blisko. Oj, ale teraz przestrzelił bardzo mocno. Ale Maska również ma D R S, ale Olej jest dużo szybszy. Olej musi wyprzedzić. Tylko aby musi pamiętać, że z D R S-em trzeba przyhamować kawałek wcześniej, aby nie zrobić tego samego błędu, co zrobił go Maska na poprzednim okrążeniu przy ataku na Toskiego. Lekko tam przyblokował swoje prawe tylne koło Olej. Oj, rzuciło nim lekko. I Toski na walce Oleja z Maską lekko zyskuje. Teraz Maska szeroko wyjechał za Olejem. Maska Games trzy sekundy, a więc Toski jest teraz w fenomenalnej sytuacji, ponieważ ma pierwszą pozycję. Nie ma żadnych kar, kierowcy za nim mają. I on na pewno ma tego świadomość. Nóżka również trzy sekundy. Teraz wyjechał szeroko D'Angelo i Mafyfy to bezlitośnie wykorzystuje. Powróćmy na początek stawki, bo tu jest znowu bardzo blisko na prostej D R S. Ale teraz z kolei bliżej jest Olej do Toskiego chyba. Chociaż te dystanse są prawie identyczne, ale Olej się szybciej zbliża i Olej będzie atakował, ale Toski nie oddał zewnętrznej, nie oddał wewnętrznej. A zaraz Maska może się przybliżyć z powrotem do Toskiego, ponieważ Toski nie ma D R S-u w swoim samochodzie. A Maska takowy ma. I musi być atak, będzie atak, ale znowu Toski zostaje po wewnętrznej. I opłaciła mu się ta taktyka, chociaż Maska jeszcze próbuje po wyjeździe. Ale nie ma, na razie nie ma, na razie Toski dobrze się broni. Ale Dyzio zaraz będzie mu, może będzie atak na Zura na prostej D R S. Są bardzo blisko, był kontakt lekki. Ale na szczęście nie posypały się żadne skrzydła i będzie atak na zakręcie. Jest żółta flaga, jest to nóżka. Jak to u niego wygląda? Wygląda to u niego tak, że jest całe skrzydło, ale teraz kontra Zura. Ale to Dyzio ma D R S. Więc to jest ta przewaga softów nad hardami. Ale tutaj teraz kontakt był. Był kontakt. I Dyzio dostał trzy sekundy, ponieważ przekroczyli mu toru przy walce z Żur-, Zurem.
A olej ucieka Toskiemu coraz bardziej. Coś tutaj się nie dobre. No i nóżka! Koniec wyścigu dla nóżki i mamy samochód bezpieczeństwa. To jest fenomenalna informacja dla kierowców wszystkich na softach. A maska? Maska nie otrzymał. A więc zobaczymy, co się stało. Może to będzie do objęcia. Nie wiem, nie widziałem tego, więc nie chcę podejmować teraz decyzji. Toski na pewno się o tym wypowie w wywiadach. Podejrzewam, że w pierwszej trójce dojedzie. Ale mamy już restart. Czy będzie przypuszczał atak na olej już na pierwszym zakręcie? Nie, ale maska jest dalej od niego. trzysta pięćdziesiąt tysięcy właściwie. I jest fioletowy sektor w wykonaniu Toskiego. Jest bardzo blisko oleja. Czeka teraz na błąd. Ależ fenomenalny atak Toskiego! Ależ teraz fenomenalnie zaatakował! No teraz aż trzeba pobić brawo dla kierowcy Alfa Tauri. No fenomenalny atak. No musi. Zaraz rozpocznie się to nadrabianie, chociaż Zur odjeżdża. A więc chyba inna mieszanka paliwowa stosowana u Zura. No i nie, nie zdołał Dyzio wyprzedzić Zura na prostej. No a miał właściwie stuprocentową pozycję do ataku. Jest tutaj też ostra walka Mafyfy z Dyziem. Dyzio ma wewnętrzną i... Ale przyblokował koła, ale znowu tutaj wyjeżdża po wewnętrznej. Ale teraz to Mafyfy ma wewnętrzną. Ale zaraz to znowu Dyzio będzie miał tą lepszą stronę, chociaż nie. Mafyfy przejechał. Lekko wyjechał teraz Dyzio i Dyzio zjeżdża do boksu. Przyspieszył olej trzy sekundy. Olej trzy sekundy, a więc jeszcze Toski, jeśli usunie karę, to może być. Ale ile to będzie straty? Musi wpaść na metę poniżej trzech sekund, jest to powyżej. Jest to powyżej trzech sekund. Ale Mafyfy również będzie miał powyżej trzech sekund. Dostał jeszcze trzy sekundy na koniec. Kirito zostaje kierowcą dnia. Chociaż dla mnie kierowcą dnia zostaje chyba mimo wszystko Olej. Ponieważ utrzymał bardzo dobre tempo przez cały wyścig. Toski gonił. Toski też naprawdę dzisiaj fenomenalny wyścig. Bo fenomenalny start i potem w wyścigu było gorsze tempo i to było widać. Ale jechał równo Toski.